I co? Trzeba odkręcić, bo inaczej się...
No, trzeba próbować.
No. Dobra, on i tak i tak nie działał, no nie?
Co to jest?
Nie, ale ty silny jesteś, wiesz? Naprawdę ci powiem. Super, super, no nie? No i co? I tak to wygląda. Także no niestety to rzeźbienie na nic się tutaj nam nie zdało. Cześć i czołem, witam Was gorąco i serdecznie na kanale Dobry Projekt. Na naszym kanale zajmujemy się propagowaniem off-gridu. Off-grid znaczy się życie w luksusie, czyli takie życie, gdzie nie trzeba płacić rachunków. Wiadomo, że w teorii to zawsze wszystko zawsze działa, później, później się okazuje, że to no, może nie do końca jest tak, jak miało być. Natomiast tak czy inaczej, każdy marzyłby o tym, żeby żyć nie płacąc rachunków. My akurat robimy wszystko tak, żeby nam się to udało. Czasami się udaje, czasami się nie udaje. Natomiast biorąc pod uwagę, że i tak i tak korzystamy z gazu, to wiadomo, że tak trochę słabo, może trochę mało wiarygodni jesteśmy. Tak czy inaczej, słuchajcie, dzisiaj mamy taką akcję z tego względu, że ostatnio na jednym z ostatnich odcinków pokazywałem wam, jak u Rysia kleiliśmy jakąś tam jedną z takich pomp. Rysiu kleił, okazało się, że to tam się nie sprawdziło, biorąc pod uwagę, że u nas również gdzieś tam pompa strzeliła. Ja, słuchajcie, odgrzebałem ją tutaj tak trochę, wezmę wam pokażę, jak to wygląda. Zaraz będziemy ją, zaraz będziemy ją tutaj wyciągali, także widzicie, ona była zabezpieczona wełnami, jakimiś niewełnami, coś tutaj po prostu to była taka rzeźba, że szkoda gadać. Ja myślę, że jak ktoś z was kiedyś coś tam robił u siebie, to myślę, że pewnie niejednokrotnie też to niejednokrotnie też nie jest do końca dumny ze swojej roboty, ale tak jak sami widzicie, zobaczcie, spójrzcie. Jest pęknięta, strzeliła, trzeba ją wyciągnąć i zastanowić się, co tam dalej z tym zrobić. No tak czy inaczej, czeka nas mały tutaj challenge. Sam temat związany z tym, żeby tą pompę wyciągnąć, myślę, że tutaj są tam, tam trzy minuty i, i będzie na zewnątrz. Natomiast później się już tutaj zastanowimy, jak to, jak to pokleić, czy da radę, czy nie da. No ale zobaczymy. Tak czy inaczej, tak czy inaczej, słuchajcie, tak trochę słabo to wygląda, lipa. Lipa. Poza tym pod spodem to też, powiem wam, nie jestem dumny z tego. No ale jak wam tego nie pokażę, no to co? No to później będę też trochę mało wiarygodny. Słuchajcie, zaraz się widzimy w takim razie. Ja lecę, wyciągam, wykręcam i yy, bierzemy ją na stół. No dobrze, słuchajcie, a więc tak, mamy ją już wyciągniętą na zewnątrz.
I teraz tak, co my tutaj widzimy? Słuchajcie, pękło, tak? Czyli w tym zbiorniku była woda, to dostało mrozu, strzeliło, naprężyło i ta część tutaj jest pęknięta. Nie wiem, zobaczymy. Tutaj wychodzi na to, że tak. Tutaj trzeba by było jakiś imbus znaleźć, wykręcić to, zobaczyć. Nie wiem, może skleić. No nie wiem, pomyślimy, zobaczymy. Słuchajcie, tak czy inaczej, ja to biorę, lecę do Rysia, zobaczymy. Może od razu to od ręki rozkręcimy, pokleimy, zobaczymy. No tak czy inaczej, warto by ją było na nogi postawić, ale nie wiemy, czy się uda. Huh. Dobrze, jakby co. Chodziła do czasu, kiedy się nie zepsuła, chodziła bardzo dobrze. Także, e, znaczy nie zepsuła, do, do, no, dopóki my jej tutaj, jakby, znaczy dopóki ja jej, nie my, tylko ja, dopóki jej tutaj nie, nie zabezpieczyłem na tyle, żeby po prostu z powodu mrozu nam nie strzeliła. Co, lecimy w takim razie. To co? Idziemy. Idziemy. W ogóle tutaj u Rysia cały czas jest akcja związana z, ze studnią, z pompowaniem. Także on też jest na podobnym etapie, jeśli chodzi o kwestię organizowania się z wodą. Powiedzmy, że u nas to wszystko działało, dopóki się pompa nie zepsuła. No ale tutaj patrzcie, zawaliło się dookoła. Tak długo było wybierane, aż w końcu okazało się, że, że to tutaj się za... zapadła się ziemia dookoła. Czekajcie moment, zaraz wam może pokażę, jak już jesteśmy. Jak już rozmawiamy o takich tematach. O, widzicie? Ha. No, natomiast tak czy inaczej, <clears throat> stąd już jest woda cały czas wyciągana z tej rury. No ale niestety coś tam cały czas jeszcze, jeszcze nie jest taka, jakby się sobie tutaj Rysiu życzył. Dobrze. O, o widzicie? Taka woda jest ze studni wyciągana. Mogłaby być lepsza. Dobrze, dobrze. Cześć! No. Zbiornik działa? Działa ci zbiornik?
Działa.
Tak?
No.
Trzyma? Ciśnienie? Dobra, dajemy na warsztat. Zobacz, pompę.
Mm.
Tu strzeliła, widzisz? Zobacz.
Mm.
Trzeba by było ten dekiel odkręcić, tak sobie myślę. Poczekaj, okulary, żeby ci nie uszkodzić. Tak myślę, że trzeba by było pewnie imbusy, odkręcić ten dekiel i wtedy pomyśleć, czy by ją tutaj skleić. Co jak, no nie?
Ja.
Ha?
Mhm.
No trochę skrzywiło, nie?
No. Znaczy ja myślę, że wiesz, to się po prostu... Ona się tylko... W momencie, kiedy pękła, no to się... To było, to już było tak, wiesz, bo my dostaliśmy ją taką, wiesz, z demobilu trochę.
Aha.
Także... No co, imbus pewnie trzeba by było wykręcić, to przykleić, tak? No i wtedy zobaczyć. No zobacz, tutaj się ten kołnierz cały od tego się, wiesz, tak z... Poszedł z winkla i teraz nie wiadomo, czy jak my to przykręcimy, czy to będzie szczelne, no nie?
Hmm. Czy to uszczelka? Uszczelni.
Hehe, czy właśnie, no.
Hmm.
I co? Trzeba odkręcić, bo inaczej się...
No, trzeba próbować.
No. No dobra, on i tak i tak nie działał, no nie? Nie, ale ty silny jesteś, wiesz, naprawdę ci powiem, super, super, no nie?
Co to jest? No ale czemu to pękło?
No tak, nie, no pękło, wiesz, to jest za słabe, wiesz, no nie? No.
Szok. A?
Dobra, okej.
A co to jest?
To jest niepotrzebne. To już teraz jest niepotrzebne do niczego.
Co tam?
Nie, no to jest zawór, jak nie ma ciśnienia, to odłącza, żeby pompy nie zatrzeć.
A. A.
No.
To niepotrzebne.
Nie, do niczego niepotrzebne. No połamane do niczego niepotrzebne.
No nie. No nie, no na co to?
Nie, no to jest zawór. Ja powiem ci, ja z tego zaworu tam...
No czy to mróz nie, nie rozjebał? Że to teraz pękło?
Rysiu, to dla ludzi, później dzieci to oglądają.
No ale... No ale że tak pękło?
Tak, no, no, to mróz, to...
No myślę, że to mróz.
Aha. To misiu na pewno ugryzł tam, to zepsuł i ten.
No, to, to coś widzę, że tu chyba nie było.
Nie, no to jest taki, wiesz, zawór, który się kręci.
Jo, ale mówię, jo, ale mówię, że tu chyba nie było, może, może i to mróz rozsadził.
Rozumiesz, to jest luźne. Na pewno, na, pe na pewno, na pewno to mróz rozsadził.
Może.
Mhm.
I teraz pękło dali. <laughs>
Mhm, mhm, dobrze.
Nie no, kurde, siłę mam.
<laughs> No widziałem właśnie.
No.
Czekajcie, rozbieramy i zaraz wracamy.
No.
Dobra, moment, teraz tak, patrzymy, co tutaj jest. Słuchajcie, zobaczcie, to pękło, ta część. Ta część pękła.
Pękło, to pękło.
Ta. No i teraz zastanawiamy się, jeśli to wkleimy w to samo miejsce i dokręcimy i to będzie trzymało, no to jest szansa, tak? Tutaj trzeba troszkę rozprostować ten element. Nie wiem, zobaczymy. Wiecie, no woda, ciśnienie, zima, nie ma się co oszukiwać, że to nie ma mocnych po prostu. O, i tutaj też jest to skrzywione, się naciągnęło. Hmm. No nic, zobaczymy, zobaczymy. Zobaczymy. No taka zabawa, no wiecie. No ratujemy, ratujemy. Może się uda, może nie. Któż to wie. O.
Ja się nie odzywam.
Nie odzywasz się? Dobrze. Sprawdzamy. Będziemy spawać na zimno. U ciebie to się nie sprawdziło. Co? Na tamtej pompie.
Mówię, nie odzywam się.
Aha, okej. No dobrze.
Mróz rozsadził drugi raz.
Dobrze. Jakby co, używamy coś takiego, później spra- sprawdzimy, zobaczymy, czy to w ogóle coś do czegoś się nadaje. Bo ja wam powiem tak, jakby, jakby to się okazało, że to zadziała, to całkiem...
Reklamę zrobi.
No dobra, okej, no dobra, to róbmy już im tam. Jak to zadziała, to przynajmniej ktoś z tego skorzysta później i tyle, sprawa załatwiona. Nie zapłacili nam, trudno. Trudno, darmo. Hmm. Tak. Zobaczymy, no co, no to trzeba po prostu będzie tutaj wkleić. Ja tak do końca nie wierzę w taką sztukaterię, ale różnie to bywa. Czasami można się zdziwić, co? Hmm. Mówisz, to do jutra chcesz to zostawić?
Mhm.
Tak?
Tak trzeba, by trzeba było.
Aha. O. Więcej tego nie chcesz dawać? Nie, w sumie to wystarczy, no nie? I tutaj jeszcze może z góry. O, i tutaj przychodzi ten o-ring dookoła. Tutaj wchodzi w to. Tu z drugiej strony. No zobaczymy. Tutaj jeszcze jest. Jak, jakbyś chciał tam, tutaj widzisz, w tym miejscu. Tylko to jest... A dobra, mniejsza z tym. E, tylko wiesz co, to jest tutaj po prostu tylko konstrukcyjnie delikatnie puściło. Ale tutaj już nie ma jak gdyby to znaczenia chyba. Mi się wydaje.
Lepiej tu.
Co?
Lepiej tu przykleić.
No.
Tutaj jeszcze troszeczkę, co? Na szczycie, o. Już ściąga, już, już nie klei, tak? Ewentualnie jeszcze, Rysiu, wiesz co, słuchaj, zobacz, może jeszcze, dobra. I tutaj może jeszcze trochę posmaruję, co? W tym pęknięciu.
No nie wiem, tam chyba nie.
Nie, to nie chyba, co?
Mm.
Dobrze, najważniejsze, żeby to dokleić, tak?
No.
Nic więcej chyba, co? Dobra, dajemy sobie spokój, zostawiamy, tak?
No niech się.
Okej. Będziemy wiedzieć, yy, słuchajcie, jak przy dokręcaniu, później będziemy to dokręcali tutaj, to ja myślę, czy nie, czy nie pęknie, bo wiesz, jakby będzie za bardzo prężyło, to może strzelić, tak?
Czy nie będzie?
Dobrze, to co, to teraz poddaszek gdzieś to wstawimy, żeby sobie do jutra schło, co? Chociaż oni tam piszą dziesięć minut, ale ja tam w to nie wierzę.
Nie, do jutra.
Tak?
O, tam też się trochę.
Mhm. Okej. To co? To na razie tutaj nie jesteśmy do niczego potrzebni, możemy to zostawić. Widzimy się później, hejka. Wiecie co? Okazało się, że podłączyliśmy pompę i ciekło tutaj, tak? Czyli leciała woda. I wpadliśmy na taki pomysł, żeby zastosować, słuchajcie, silikon dekarski. Czyli na całym tutaj tym rancie od środka była uszczelka i obok tej uszczelka daliśmy ten silikon z tego względu, że tak jak widzicie, to jest nierówne, czyli ten dekiel srebrny tutaj on się tak pokrzywił, w związku z tym, żeby wypełnić tą przestrzeń, to, to po prostu daliśmy o taki, taki silikon. <clears throat> No i co? I teraz jestem ciekawy. Wezmę to, podłączę. Ten suchobieg, który, który pękł, sam, sam pękł, ten suchobieg to został odłączony. Także i co jeszcze? Tutaj nigdzie nam nic nie pękło, czyli jak gdyby ten, nazwijmy to, spaw na zimno, tak jak był określany przez producenta, no trzyma, nie, nie pękło. Przy dokręcaniu, przy dociąganiu nie strzeliło. No dobrze, to co? Ja idę to podłączyć i zaraz zobaczymy, co się z tym tutaj dalej będzie nam działo. Dobrze, trzeba ją zalać. Także odkręcamy koreczek i, i zalewamy. Ok, zaleliśmy. Także co? Dokręcamy. O.
Ok. Hmm, no i co? Trzeba to podłączyć w takim razie. Dobrze. Ok. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tam jest mokro, bo jak nalewaliśmy, to trochę przelaliśmy, ale zobaczmy, co się dzieje. Czy gdzieś tu coś leci, kapie. O. O. O, tutaj spod korka leci. Dobrze. Stara uszczelka, trzeba by było wymienić. Patrzcie, leci. Nie, lipa. Lipa! Patrzcie, widzicie? O kurczę. A. Dobrze, odłączamy, bo tu jest prąd. O! No. Słuchajcie, mamy fontannę. Czekajcie, prąd trzeba to tutaj odsunąć. Dobra. O. No i co? I tak to wygląda. Także no niestety to rzeźbienie na nic się tutaj nam nie zdało. Słuchajcie, w tych oto pięknych okolicznościach przyrody żegnam Was. Polegliśmy. Nie udało się nam tego zrobić. Także co, pewnie trzeba będzie się rozglądać za mm, nową pompą albo zastanowić się ewentualnie nad częściami, żeby wymienić te, które były tam powyginane i tak dalej. Chociaż pewnie jak znam życie, to, to będzie tyle to samo kosztowało, co, co nowa pompa. Trzymajcie się, widzimy się na kolejnych odsłonach. Na razie. Cześć!